Będziemy właśnie rysować. Kilka pokażę Wam sztuczek, jak można narysować ładną dziewczynę. Pierw zaczynamy od głowy. Kilka takich kółek. O. Potem robimy kreski. Potem taką malutką szyję. Potem lekko ją zamkniemy. Teraz będziemy robić takie dwa kąty. Teraz musimy pasek taki o tu takie linie, żeby takie same. Teraz robimy tak, że robimy takie spodnie jakby, ale to nie są będą spodnie. Tak, potem łączycie i drugie i takie buty. Okej. Już prawie zrobioną, tylko jeszcze musimy zrobić ręce. Robimy tak, tak, i druga. Łączycie. Potem takie linie, jakby takie o, teraz tak, palec i złączycie rękę, już jest gotowa. Jeszcze może i włosy. Robimy tak, potem robimy tak. Jak chcecie, możemy być krótkie, długie, ale jak chcecie, dobra. To wasza decyzja, jakie zrobicie włosy. Ok. Wtedy mamy już panienkę gotową. Teraz tylko trzeba ją pokolorować. Macie kolor różowy i kolorujecie to. Mamy już pokolorowane, oprócz tego paska. Ale możecie jaki chcecie kolor, ale ważne, żeby po prostu mieć kolor. Dobra, teraz bierzemy żółtą kredkę, albo po prostu pisak, albo wy wybierzecie, jaki chcecie. Dobra, i Ok, mamy już pasek. Teraz bierzemy kolor różowy, taki sam, ale jaki wasz kolor będzie się wam bardziej podobał. Ok, kolorujemy spodnie, ale na jasny sposób. Ok, mamy już pokolorowaną na jasny kolor. Teraz bierzemy byle jaką kredkę, żeby były pokolorowane buty. Ja na przykład wezmę taką i kolorujemy buty. Ok, jak buty już są pokolorowane, to teraz będziemy pisać coś. Znaczy robić po prostu. Teraz musimy troszkę cofnąć. Ok, jesteśmy przy naszym małym laleczce. Teraz robimy takie o malutkie błyski. I takie raz, dwa. Raz, dwa. No i tak dalej. A jak chcecie, to nie musicie robić. Ok, robimy tak, tak. Potem kolorujemy na żółto. Dobra. Mam pokolorowane. Bye, bye. Widzicie, teraz stworzyliśmy piękną damę. Teraz papa. Widzicie pod ostatnim odcinkiem, piszcie w komentarzach, co dalej mam narysować. I pa.